A dzisiaj mam dla Was taki krótki test przyrodniczy i powiedzcie mi, to zwierzątko, które w tej chwili obserwujemy, znalezione w polskim lesie, to jest wąż Eskulapa, miedzianka czy też padalec? Jak Wam się wydaje? Napiszcie w komentarzu. No i słuchajcie, na pewno nie jest to wąż Eskulapa, ponieważ wąż Eskulapa jest największym europejskim wężem. O, a ten tutaj jegomość jest bardzo mały, no spokojnie zmieści się na jednej dłoni. Nie jest to też wąż miedzianka, ale jest to właśnie padalec, czyli jaszczurka beznoga, zupełnie dla nas niegroźna, bardzo pożyteczna i chociaż bardzo kusiło ją sobie wziąć do domu i hodować, to pamiętajcie, nie róbcie tego nigdy, bo te gady są w Polsce chronione i nie wolno ich odławiać, ale podziwiać jak najbardziej możemy, a jest co podziwiać.